No cóż, yy, gratuluję trenerowi i jego zespołowi zwycięstwa. Myślę, że zwycięstwo zasłużone. Olimpia wygrała, Olimpia Grudziądz niestety. Wygrała dlatego, że była zespołem konkretnym, yy, wykonała yy, prawidłowo to, co się, yy, to, co się powinno wykonać na boisku. Krótko mówiąc, wykorzystała nieliczne sytuacje w pierwszej połowie, przy naszej tutaj pomocy, zresztą nie tylko przy, przy, przy pierwszych bramkach, ale, ale przy trzeciej również. Natomiast no, w drugiej części meczu już sporo było takich momentów, kiedy, kiedy się mocno, kiedy się mocno odkrywaliśmy i ryzykowaliśmy dużo więcej, więc siłą rzeczy yy, te sytuacje również się pojawiały dla przeciwników i, i pomimo tego, że staraliśmy się konstruować yy, akcje, staraliśmy, staraliśmy się yy, grać ofensywnie, staraliśmy się tutaj pokusić o, o zwycięstwo. No, wychodzi na to, że najpierw musimy nauczyć się zdobywać bramki jednak, bo w dalszym ciągu nie potrafimy. Dzisiaj jeszcze do tego dołożyliśmy niestety w tym meczu yy, zbyt mało jakości, jeżeli chodzi o, o defensywę, błędy indywidualne. No i, yy, i tak jak mówię, no, zasłużone zwycięstwo gospodarzy, gratuluję. No, nasza sytuacja już od jakiegoś czasu nie jest ciekawa, więc no ale to już jest jakby nasz problem. Dziękuję. Tyle ode mnie.
Dobry wieczór. Oczywiście dziękuję trenerowi za, e, za gratulacje. Pierwsza połowa, ja bym, ja bym podzielił ją tak na, na takie trzy piętnastki, takim, tak przekazałem swoim zawodnikom w przerwie, że piętnaście, pierwsze piętnaście minut, no to chyba wszyscy, chyba mówię wspólnie, wszyscy razem nie, pozna, nie poznawaliśmy siebie. E, druga piętnastka już zdecydowanie lepiej, strzeliliśmy bramkę. Potem druga, d-, trzecia, trzecie piętnaście minut to taka Olimpia, która, no, która miała wyjść od, od pierwszej minuty. No, druga połowa to, jak tutaj trener powiedział, strzeliliśmy drugą bramkę i, i zespół Olimpii no, zdecydowanie się gdzieś tam odkrył. Szkoda, szkoda mówię, bo nas nikt by nie oszczędzał, natomiast mówię, ja zawsze dążę do tego i tłumaczę zawodnikom, żeby, żeby wszystkie sytuacje, które są możliwe, tak, są możliwe, żeby próbować wykorzystać. Także ta skuteczność dzisiaj na pewno na mniejszym poziomie, co mogłaby być, ale cieszymy się, że oczywiście z punktów, bo to było najważniejsze. Zespół, mówię, pokazał po raz kolejny, że potrafi grać dobrze w piłkę. Zagraliśmy z tyłu na zero. Ważna, ważna rzecz, zwłaszcza że wiemy, jaka, jaka nasza sytuacja z tymi środkowymi obrońcami jest, ale pokazuje, że, że w tym zespole są U niektórych zawodników rezerwy takie, że możemy wykorzystać oczywiście na innych pozycjach i, i pewnie to, to mnie jako trenera cieszy. Także gratuluję swojemu zespołowi i wszystkim zawodnikom, którzy oczywiście dzisiaj wystąpili w meczu, którzy nie wystąpili, którzy byli poza osiemnastką. E, mówię, e, zrobili dobrą pracę e, z ciężkim przeciw-, przeciwnikiem, bo widzieliśmy, że mówię, Olimpia tutaj przyjedzie po punkty, bo ostatnio im nie idzie, ale to na pewno nie jest zespół tam, gdzie, tam, gdzie jest w tabeli, dlatego życzę trenerowi, żeby jak, naj, jak najszybciej uzbierali e, punktu, punkty i, i, i spokojnie grali w tej, w tej lidze.